Nowotwory w obrębie głowy i szyi pojawiają się dosyć powszechnie, a kiedy o nich mówimy, to warto wyróżnić nowotwór krtani, który tutaj bije statystyczne rekordy, te niechlubne. Pani profesor Karolina Dżaman razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nowotwór krtani brzmi bardzo groźnie, nagłośnia, sposób mówienia, artykulacji. No i tak sobie myślę, że kiedy się choruje, to musi bardzo boleć. Jak często to się dzieje i w wyniku czego najczęściej pojawia się taki pacjent? Jakie są zachowania, które predestynują do ryzyka zakażeń, zachorowań nowotworem krtani?
A tutaj od razu prostuję.
No?
Wcale nie jest tak, że głównym objawem raka krtani jest ból. Niestety głównym objawem raka krtani jest problem z mówieniem, chrypa i problem z oddychaniem.
Aha.
Ból pojawia się już naprawdę bardzo, bardzo późno, także
No ale taka chrypka i taki problem z mówieniem to się często zdarza w ciągu roku. Przeziębienia, katar sienny, alergie. Człowiek chrypi, bo krzyczy.
oczywiście zgadza się, ale jeżeli taka chrypa nie przechodzi, mimo że już nie mamy infekcji i ona dalej się utrzymuje powyżej 3 tygodni, powyżej miesiąca, to już powinna wzbudzić nasze zainteresowanie. Powinniśmy pójść do laryngologa, żeby zbadał i zobaczył, czy rzeczywiście był to właśnie ten drobny krzyk, czy był to stan zapalny, czy coś się już może w obrębie tej krtani zaczyna dziać.
Jak tę krtań można zobaczyć? To coś się wprowadza do środka, aby można było sprawdzić, jak to wygląda?
W tej chwili krtań najczęściej badamy za pomocą metody fiberoskopowej, gdzie po prostu taki endoskop, czyli taką drobną rureczkę wprowadzamy albo przez nos, albo przez gardło i oglądamy sobie wtedy w powiększeniu krtań, widzimy jak pracują struny głosowe. Jest to badanie właściwie niebolesne, takie badanie wykonuje się nawet u dzieci, na przykład jak chcemy obejrzeć trzeci migdałek, to jest to podobne badanie, a pozwala precyzyjnie ocenić, jak wygląda krtań.
Aha. Nie boli, ale brzmi dosyć niesympatycznie. Tak sobie trochę to kojarzę z gastroskopią, która przyjemna nie jest.
Nie, to jest zupełnie inne badanie. Po pierwsze gastroskopia w ogóle trwa dużo dłużej, dużo dalej ją wprowadzamy, ten cały gastroskop.
Rurka większa.
Rurka jest dużo, dużo większa i tam się dławimy przy wprowadzaniu tej rury. Natomiast sama fiberoskopia jest naprawdę stosunkowo przyjemnym badaniem. Trwa minutę, czasem 2 minuty, nie dłużej, więc naprawdę nie trzeba pacjenta kłaść do szpitala, żeby takie badanie wykonać. Właściwie fibroskopy w tej chwili prawie w każdym gabinecie laryngologicznym są dostępne.
Widzimy, że są jakieś zmiany, pobiera się jakiś wycinek, czy już od razu laryngolog widzi, że to zmiana nowotworowa?
To znaczy, żeby rozpoznać zmianę nowotworową, zawsze musimy pobrać wycinek, ale już sprawny laryngolog, głównie chirurg, jest w stanie po wyglądzie takiej zmiany stwierdzić, że ryzyko nowotworu jest duże, albo jest to po prostu na przykład przeciwnie zmiana, która raczej ma charakter zapalny czy też łagodny.
Ta przyczyna, którą upatrujemy jako ta, powiedzmy, w numerze 1 a propos rozwijania tego typu choroby?
Numer 1 to oczywiście nikotynizm, papierosy. One zwiększają ryzyko raka krtani blisko 30 razy, ale jeżeli do tego dołożymy alkohol, to wspólnie te dwa czynniki to już jest 30 razy 10, czyli 300 razy zwiększa nam się ryzyko nowotworów.
A Polacy mówią zawsze, że ten tytoń lubi te napoje wysokoprocentowe.
Właśnie o to chodzi i wtedy ryzyko rośnie nawet do 300 razy. Ale też ryzyko raka krtani to również wirusy HPV, choć rzadziej niż w przypadku nowotworów gardła środkowego.
Kiedy taka diagnoza pada, jaka ścieżka postępowania? Co możemy zrobić dla takiego pacjenta?
Wszystko zależy, jak bardzo zaawansowany jest nowotwór. Jeżeli nowotwór jest nieduży, w pierwszych stadiach zaawansowania, to leczymy go pacjenta chirurgicznie, robimy wycięcie drobnej części fałdów głosowych i pacjent właściwie nie odczuwa żadnych dolegliwości po operacji, wraca szybko do normalnego funkcjonowania. Jeżeli nowotwór już jest bardziej zaawansowany, to często wymaga usunięcia całej krtani, a pamiętamy, że krtań to narząd nie tylko oddychania, ale również narząd fonacji, czyli głosu. Czyli taki pacjent po wycięciu całej krtani będzie już miał duże problemy z porozumiewaniem się ze światem zewnętrznym. Dlatego u takich pacjentów na przykład stosujemy różne formy zastępcze mowy, ale też będzie miał problem z oddychaniem. Żeby mógł oddychać, musimy mu zrobić tracheotomię, czyli dziurkę w tchawicy i tą drogą właśnie tej tracheotomii będzie pacjent oddychał.
Aha. To jest na wieki wieków do naturalnego odejścia z tego świata ta dziurka w gardle, czy jednak jest jakaś metoda, która potem może zastąpić to? Mówi się o protezach niektórych narządów, jak to w przypadku krtani.
Są próby protezowania krtani, nawet w Polsce takie próby były. No niemniej jednak bardzo rzadko zdarza się możliwość protezowania. Mogłabym nawet powiedzieć, że właściwie nasi pacjenci nie mają za bardzo dostępu do protezowania krtani. Także ta dziurka jest na, jak to pan powiedział, na wieki wieków, no bo nie mamy krtani, a którędyś powietrze musi docierać do dróg oddechowych, tak, do płuc.
Skoro taka dziurka jest, to rozumiem, że infekcyjność w tym obrębie też może być wzmożona, skoro mamy cały czas coś otwartego. Tak sobie to wyobrażam.
No, oczywiście.
Chyba że mi to pani opowie inaczej, ale jeżeli jest tutaj dziura, to coś wpada, coś wypada.
Oczywiście, no pamiętajmy, że górne drogi oddechowe, na przykład jama nosowa, też pełni w pewnym, filtruje, zapobiega wpadaniu na przykład właśnie tych różnych, nie tylko bakterii, ale również na przykład ciał obcych do dróg oddechowych.
Filtruje.
Na przykład też zapewnia węch. Tak, to możemy odczuwać zapachy. Na przykład też odpowiada po części za odczuwanie smaku, bo smak i węch to są dwa zmysły ze sobą związane. Także u pacjenta po laryngektomii, czyli po usunięciu krtani, pojawiają się często problemy i z połykaniem, i z mową.
No i właśnie też musi dbać o tą tracheostomę, dlatego że może łatwo się tam dostać jakieś ciało obce.
Rehabilitacja długa po takim zabiegu albo powrót do życia? Jak wyglądają pacjenci? Jak oni opisują ten proces powrotu do próby zachowania normalności, skoro ta dziurka cały czas, cały czas mówię obrazowo w uproszczeniu, będzie nam towarzyszyła?
Rehabilitacja jest długa, szczególnie że po operacjach krtani często jeszcze dochodzi do radioterapii, czyli jest takie leczenie uzupełniające. I głównie wydaje mi się, że taki największy szok jest po pierwsze z tą właśnie tracheostomą i z tym, że pacjent nie może się porozumiewać. Głównie w tym pierwszym okresie musi właściwie porozumiewać się za pomocą kartek, pisać do nas informacje, ale często już w trakcie tego pierwotnego zabiegu możemy wszczepiać protezki głosowe, czyli to jest taka protezka, która umożliwia nam pacjentom wytwarzanie mowy przełykowej.
Aha.
Oni się później uczą, bo samo wszczepienie protezki to nie oznacza, że pacjent już będzie super mówił, ale często już logopeda nawet w szpitalu po zabiegu pacjenta uczy korzystania z tej protezki i pacjenci dzięki tej protezce mogą bardzo często prawidłowo się porozumiewać. Albo może być ta protezka dopiero po jakimś czasie wszczepiona.
Jak wygląda odżywianie takiego pacjenta? Bo skoro znowu obrazotwórczo coś tutaj jest inaczej niż u zdrowego człowieka, no to przełyk dosyć blisko.
Przełyk blisko, bo przełyk właściwie dotyka tylnej ściany tchawicy, a gardło dolne tylnej ściany krtani. W związku z tym czasami podczas tych operacji nawet my częściowo musimy fragmenty czy przełyku, czy właśnie gardła dolnego usunąć. Problem z przełykaniem pojawia się głównie w pierwszym okresie po operacji, gdzie pacjent na początku żywiony jest poprzez sondę, właśnie po to, by te wszystkie szwy, czyli nasze to zszywania przełyku dobrze się zagoiły. W kolejnych miesiącach raczej powinno być tak, że będzie odżywiał się prawidłowo.
Recepta na sukces to profilaktyka i badania. Nawet jeżeli mamy tylko cień wątpliwości, to laryngolog w takim przeciętnym gabinecie może nam zrobić tą inwazyjną, ale nie drastyczną metodę, o której pani mówiła, wprowadzenia rurki i sprawdzenia i wtedy jesteśmy spokojniejsi?
Tak, no recepta to chyba przede wszystkim czujność, tak? Czyli jeżeli mamy objawy, które jednak nie ustępują nam, chodzimy powyżej miesiąca z tymi objawami, to trzeba pójść, pokazać się lekarzowi, bo wtedy możemy szybko chorobę wychwycić na pierwszym etapie i właściwie usunąć i nie pamiętać o tym, że byliśmy chorzy.
Mhm. A taka choroba zaniedbana daje szybkie przerzuty do innych organów?
Szybkie. No, te przerzuty rozwijają się w ciągu kilku miesięcy. To nie jest tak, że od razu miesiąc po wykryciu wczesnej fazy będziemy mieć przerzuty.
A miesiąc to dużo w tym schorzeniu? W sensie dla lekarza większa szansa, dla pacjenta może inaczej, postawmy to pytanie w ten sposób. Czy miesiąc rozwoju tej choroby jest drastyczny w skutkach, czy to liczy się w dłuższym okresie?
Raczej troszkę w dłuższym okresie, ale już najczęściej pacjenci przychodzą po 6 miesiącach od pierwszych objawów. To jest taki standardowy, co prawda czasem mówią, że od miesiąca coś tam czują, ale jak się dopytamy dokładnie, to okazuje się, że te pierwsze objawy już były pół roku wcześniej.
Aha. I te pół roku to już jest wyrok?
Te pół roku to jest dużo, może nie wyrok, ale te pół roku to jest dużo, bo najczęściej nowotwór wtedy rozpoznawany jest w trzecim, czwartym stadium, czyli w tych późniejszych fazach i już nie możemy zaproponować tej operacji takiej oszczędzającej, tylko musimy na przykład usunąć całą krtań, więc to jest bardziej wyrok w kategoriach jakości życia pacjenta po operacji.
Kiedy taki pacjent dowiaduje się, że taką chorobę ma niestety, a palił papierosy przez 40 lat swojego życia, to jakie są jego wrażenia albo jaka jest jego reakcja wówczas w gabinecie?
A bardzo różna. Niektórzy rzucają palenie papierosów, ale są też pacjenci, u których usuwamy nowotwór i oddychają sobie w znaczeniu palą papierosa przez tracheostomę.
Serio?
Więc jest bardzo różnie, tak.
Goni pani takich pacjentów po oddziale?
No gonię, gonię, ale takich pacjentów nie da się dogonić, dlatego że oni po prostu uważają, że coś z tego życia muszą mieć i co się wydarzyło, to się wydarzyło i dalej palą papierosy. To jest nałóg, to jest właśnie nałóg.
Straszna to sprawa. Z drugiej strony człowiek myśli tak, no pomógł, wykonał swoją pracę, a ktoś tę pracę marnuje, tak być nie powinno.
Pomagamy wszystkim, a już co kto z tym robi, to no niestety nie zawsze mamy na to wszystko wpływ.
Papierosy to paskudztwo, niech to będzie puenta naszego spotkania. Bez względu na specjalistę, który siedzi naprzeciwko mnie, bardzo dziękuję.
Zgadzam się.
Od ginekologa zacząwszy, skończywszy na dentyście, wszyscy mówią, żebyście państwo rzucili te fajki, więc do tego apelu przyłączyliśmy się wystarczająco dotkliwie, tak aby ta choroba nas nigdy nie dotyczyła.
Bardzo proszę.